Rentgen. Sprawy naświetla Dariusz Ziemiańczyk.
To jest Rentgen. Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest ojciec Benedykt Kordula, gwardian klasztoru Franciszkanów w Brzezinach. Witam ojca.
Witam serdecznie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ojcze, kilka godzin temu obchodzone były Andrzejki. Czas zabaw, wróżb, lania wosku i śmiechu, ale jednocześnie trochę paradoksalnie towarzyszy mi przekonanie, że często zapominamy, czy wręcz niewiele wiemy o samym patronie tego dnia, o świętym Andrzeju. Kim był święty Andrzej?
Gdybyśmy spróbowali tak podejść do tego tematu bardzo poważnie, to przede wszystkim
Nie Andrzejkowo.
musielibyśmy zwrócić uwagę na jedną rzecz, że święty Andrzej to męczennik. Ktoś może powiedzieć, że lanie wosku, wróżby nie mają nic wspólnego z męczeństwem, ale z drugiej strony może bardzo ważne jest to, aby uświadomić sobie, kim był patron, który w historii zarówno Kościoła, jak i historii ludzkości, można powiedzieć, odegrał bardzo dużą rolę. No więc tak, słów kilka o świętym Andrzeju, bo wypadałoby przedstawić bohatera. Święty Andrzej to postać fundamentalna dla chrześcijaństwa. Był on bratem świętego Piotra, apostoła. Był apostołem i to był pierwszym apostołem, którego powołał Jezus Chrystus. Święty Andrzej urodził się w Betsaidzie, niewielkiej miejscowości rybackiej położonej nad Jeziorem Galilejskim. Gdybyśmy spróbowali tak się jeszcze mu bliżej przyjrzeć, no to był zwykłym, normalnym człowiekiem, wykonującym swój zawód rybaka i z tego zawodu został powołany przez Chrystusa, aby być już nie rybakiem ryb, ale rybakiem ludzi.
W jakich momentach życia ludzie najczęściej zwracali się i zwracają do świętego Andrzeja o pomoc? I dlaczego to w ogóle czynili?
Myślę, że zwracanie się do osób uznanych za osoby święte w tradycji chrześcijańskiej zawsze ma duże znaczenie. Bo człowiek zawsze szuka pośrednika, orędownika, kogoś, kto, mówiąc tak po prostu, jest blisko niego, jest dla niego ważny. No więc jeśli ktoś jest dla mnie ważny jako człowieka, jako katolika, jako chrześcijanina, no to dlaczego nie wezwać wstawiennictwa kogoś wyższego, a święty to przecież jest ktoś, kto już jest blisko Pana Boga. No więc możemy śmiało powiedzieć, że osoba świętego Andrzeja jest dobrym przykładem do tego, aby może ten mało znany święty, ale jakże ważny święty, był wzywany w różnych potrzebach, które dla nas są jakże ważne.
No więc właśnie, jakie to potrzeby?
Więc potrzeby to są przede wszystkim bardzo różne. Święty Andrzej na pewno był postacią historyczną, a więc żył, funkcjonował, był rybakiem, więc myślę, że ci, którzy pływają na wielkich czy mniejszych wodach, ci, którzy łowią ryby, można tak żartobliwie powiedzieć, wzywają jego wstawiennictwa, żeby bezpiecznie wypłynęli i powrócili do swego miejsca, ale też tak wydaje mi się, że można też śmiało powiedzieć, że wzywają go, aby połów był obfity.
Jest też również patrz, patronem małżeństw.
Co nie zmienia faktu, że w takiej sytuacji jedność małżeńska jest jedną z ważniejszych rzeczy, która dotyczy zarówno nauki Kościoła katolickiego, bo jest to jedność, wierność i nierozerwalność małżeństwa. No więc taki święty to można powiedzieć, że skarb, szczególnie na współczesne, współczesne czasy, gdy ten sakrament małżeństwa czasami, relacje między małżonkami czasami bywają trudne.
No więc właśnie, skąd wzięło się przekonanie, że noc przed imieninami Andrzeja, no świętego Andrzeja, sprzyja odkrywaniu przyszłości?
Bardzo trudne pytanie. Z jednej strony możemy powiedzieć, że dzień przed, że wspomnienie świętego Andrzeja, święto świętego Andrzeja to dzień poprzedzający też dosyć istotny czas w życiu Kościoła, jakim jest Adwent, więc może oczekiwanie, wyczekiwanie, wyglądanie czegoś nowego, wyglądanie w tradycji chrześcijańskiej, oczekiwanie narodzin Jezusa Chrystusa może sprzyjać też temu, że poprzez może jakieś wróżby, żarty, przez jakieś y, tworzenie albo próbę odgadnięcia, co może być ciekawego w naszej historii, może gdzieś próbujemy sobie mm, znaleźć odpowiedź, co takiego może wydarzyć się w naszym życiu. W zależności od tego, jak do tego podejdziemy, bo możemy podejść do tego bardzo poważnie, a możemy też spojrzeć na to z przymrużeniem oka.
No więc właśnie, jak Kościół spogląda na Andrzejki w kontekście zabaw, wróżb, które no, no jednak w sposób taki bezpośredni, albo można byłoby postarać się użyć innego sformułowania, innego określenia, no niekoniecznie powiedzmy są spójne z nauczaniem Kościoła. No bo wróżby to niekoniecznie, prawda, lanie wosku to też troszeczkę inna sfera i no, szczególnie dziewczęta w Andrzejki wróżyły, bo chciały no, dowiedzieć się o swojej y, przyszłości. Biorąc pod uwagę to, że właśnie święty Andrzej jest patronem małżeństw, no może nie zaskakiwać fakt, że te wróżby miały też pokazać, któż będzie małżonkiem danej dziewczyny, wybrańcem.
Wybrańcem.
Tak, ale właśnie, czy Kościół sprzeciwiał się Andrzejkom, czyli tym zabawom, o którym przed chwileczką powiedziałem, tym wróżbom, czy też patrzył, patrzy no właśnie na te wydarzenia z przymrużeniem oka?
Wróżby i spojrzenie na wróżby, czy na wróżbiarstwo na pewno nie jest pozytywną cechą. Kościół daje nam jasną naukę wiary, że odniesienie do wróżb nie zawsze prowadzi do czegoś dobrego. No więc jeśli nie chcemy osiągnąć dobra, to może to przynieść skutek negatywny. Ale z drugiej strony moje zdanie jest też takie, że jeśli to jest wzięte na gruncie zabawy, no to przecież zabawa nie jest niczym złym, jeśli się do tego podchodzi na zasadzie yy, rozrywki, zabawy, wspólnego, zdrowego rozsądku, dobrze spędzonego czasu.
Zdrowego rozsądku.
Wszystko zależy od tego, jak człowiek do tego podchodzi, bo można wylać dziecko z kąpielą przysłowiową, a można przy okazji różnych spotkań wiele rzeczy ciekawych się dowiedzieć. Niekoniecznie na zasadzie lania wosku.
No więc właśnie i na koniec zapytam, e, czy warto? Albo może inaczej, dlaczego warto? No obok tej zabawy, przemyślanej, z rozsądkiem, z pewnym dystansem, e, tymże właśnie dniu przypominać postać świętego Andrzeja.
Tutaj można wyjść od takiej bardzo prostej rzeczy. Wspomnienie świętego Andrzeja jest dzień przed Adwentem. Adwent to radosny czas oczekiwania na narodziny, na pamiątkę narodzin Jezusa Chrystusa. A więc to wszystko łączy się, można połączyć w całość. Andrzej, który był, święty Andrzej, który był pierwszym apostołem, którego Pan Jezus pierwszego powołał do grona tych wybranych ludzi, pokazuje nam drogę, którą powinniśmy jako ludzie kroczyć, wypełniając swoje powołanie życiowe, wypełniając swoje zadania, realizując swoje cele małżeńskie, rodzinne, czy to żyjąc w samotności, czy nawet jak ja żyjąc w zakonie czy kapłaństwie. To wszystko wiąże się z tym, jak człowiek podchodzi do rzeczywistości. Jak człowiek podchodzi do osoby, od której może się czegoś nauczyć, a myślę, że ucząc się od świętego Andrzeja poznania Chrystusa, możemy jeszcze przemycić wątek jakiś religijny, który nas podprowadzi do zbliżających się świąt Narodzenia Pańskiego. Możemy w rozmowach doświadczyć życzliwości innych osób. Możemy też zastanowić się, że jako ludzie jesteśmy zobowiązani do pracy nad samym sobą i nad realizacją własnego powołania, czyli pracy tej, którą wykonujemy, żeby każdy z nas mógł zarobić na przysłowiową kromkę chleba.
Andrzejki, no, bez wątpienia kojarzą się przede wszystkim z zabawą, z wesołymi wróżbami, ale kryją w sobie też znaczne, no, więcej kryją echa. O tym nie powiedzieliśmy, czasu nam już zabrakło, dawnych zwyczajów, ale też i pewną dozę mistyki. I mam nadzieję, że pomimo tej mojej pewnej tezy postawionej na początku naszej rozmowy, w tym wprowadzeniu, że no, nasza generalnie wiedza na temat świętego Andrzeja nie jest na tym takim wysokim poziomie, to jednak pomimo wszystko towarzyszy mi takie przeświadczenie, że i taka nadzieja, że pamięć o jednym z tych najważniejszych apostołów, świętym Andrzeju, to jest istotna. Ojcze, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był ojciec Benedykt Kordula, gwardian klasztoru Franciszkanów w Brzezinach. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę i wszystkim życzę dobrego dnia. Szczęść Boże.